Cześć, ja jestem Krzysiek, a to jest dzisiejszy Mainstream. Zapraszam. Kristina Hirsch oskarżyła Warrena Beatty'ego o molestowanie, kiedy ta miała czternaście lat. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku czternastoletnia Kristina była komplementowana przez celebrytę i cieszyła się jego uznaniem. Jeździli samochodem, a Beatty pisał do niej i zapraszał do hotelu. Zafascynowana Hirsch z początku cieszyła się z uwagi człowieka Hollywood, ale po jakimś czasie zdała sobie sprawę, o co naprawdę chodziło. Straciła zaufanie do autorytetów i żąda od celebryty rekompensaty. Dziennikarka i aktorka Ruth Baza oskarżyła Gerarda Depardieu o gwałt, kiedy ta dwadzieścia osiem lat temu, w wieku dwudziestu trzech lat, przeprowadzała wywiad z Depardieu dla magazynu Cinemania. Jak sama mówiła, rozmowa zmieniła się w koszmar, który straumatyzował ją. Jak przyznała, dopiero doniesienia francuskie na temat gwiazdy obudziły w niej traumatyczne wspomnienia. Nie wiadomo, czy sprawa trafiła do prokuratury. Anna Jonasson, pracująca dla Vina Diesela, oskarżyła pracodawcę o napaść seksualną. Do napaści doszło w pokoju hotelowym celebryty. Niedługo po akcie producentka i szefowa firmy produkcyjnej Samantha Vincenti zwolniła ofiarę z pracy. To już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Spotkamy się na jutrzejszym krótkim, luźnym monologu i na długiej, drugiej z rzędu i czwartej od czasu pierwszej audycji Radia Krzysiek, audycji świątecznej. Na razie.
Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji dwa tysiące dwudziesty trzeci.